Hej, dzisiaj zapraszam Was na hashtag książka. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć kilka słów na temat książki, którą no, niedawno przeczytałam i którą mogliście zobaczyć w filmie z zakupami książkowymi. Jest to druga część GirlOnline w Trasie od Zoe Sugg. Zoe możecie znać z kanału Zoella albo z kanału vlogowego MoreZoella. Pierwsza część już była omawiana tutaj i jeśli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam Was serdecznie. A teraz przejdźmy do drugiej części. Jeśli chodzi o kilka szczegółów, to książka kosztuje czterdzieści złotych, jest ona w twardej oprawie i została wydana znowu przez wydawnictwo Insignis. Penny jest już spakowana. Kiedy Noah zabiera Penny w swoją europejską trasę koncertową, dziewczyna wprost nie posiada się ze szczęścia. Nareszcie spędzi ze swoim fantastycznym rock'n'rollowym chłopakiem mnóstwo czasu. Okazuje się jednak, że wyobrażenia Penny rozmijają się z rzeczywistością. Borykając się z zapełnionym grafikiem Noah, problematycznym kolegą z zespołu oraz pogróżkami od zazdrosnych fanek, Penny zastanawia się, czy naprawdę jest stworzona do życia w trasie. Nie może nic poradzić na to, że tęskni za rodziną, przyjacielem Elliotem, a także za swoim blogiem GirlOnline. Czy Penny uda się pogodzić miłość do Noah z życiem w zgodzie ze sobą, a może straci wszystko w pogoni za wymarzonym latem? Odkąd tożsamość Penny została ujawniona, wszystko wygląda inaczej. GirlOnline teraz jest offline. Spotyka się z Noah na odległość. Ma dalej swojego przyjaciela Elliota, jednak teraz nie jest już sam i mamy też Alexa. Penny robi wielkie plany razem z Noah, jak spędzą jego trasę koncertową, jednak to, jak wypełniony jest cały grafik, to co się dzieje w ich życiu podczas tej trasy koncertowej, zmienia ich relacje całkowicie. Penny musi od nowa odnaleźć siebie, pomóc swoim przyjaciołom, a także zdecydować, co dalej. Jak dalej poniesie ją życie, kim dalej będzie. Online w trasie to według mnie naprawdę udana kontynuacja. Nie wiem jak według innych, ale pierwsza część była średnia, ta jest troszeczkę wyżej i lepiej już wciąga, ponieważ jak poprzednią czytałam podczas jazdy autobusem i jakoś no spoko, to ta była tak wciągająca, że naprawdę siedziałam z nią do oporu w nocy i czytałam. Co mi się zdarza tylko przy tych książkach, które naprawdę mnie wkręcą. To, że jest w twardej oprawie, bo jednak to inaczej zupełnie wygląda. Wszystko jest takie mega dopracowane. Przepraszam, mam brudną książkę, ale okładka jest mega. Wszystko się od, tak kojarzy z tą trasą. Mamy bilety, the sketch z gościem specjalnym Noah Flynnem. Mamy zdjęcie z koncertu, mamy widokówkę z Paryża, wejściówkę, mamy te lampki jak przy tych lustrach.
Mega zarąbiście. Już się nie mogę doczekać, aż będzie kolejna część, a już Zoella zapowiedziała i pokazała okładkę. Piękną, pomarańczową, <laughs> różową okładkę. I to będzie GirlOnline Going Solo. Nie wiem, jak to będzie przetłumaczone na język polski, ale na pewno się postarają. I taka mała ciekawostka, jeśli wpiszecie w hashtagu GirlOnline, GirlOnline Going Solo i chyba Zoella, nie pamiętam teraz dokładnie, jak to szło. Wiem, że na pewno GirlOnline Going Solo, to wtedy się pokazuje taka mała Zoe jako ikonka i to mega, mega cieszy naprawdę, że Twitter też yy, dodaje takie rzeczy. Jeśli jeszcze nie przeczytaliście drugiej części, a skończyliście pierwszą, to Wam polecam. Jeśli Was nie wciągnie, trudno. Jeśli Was wciągnęła i czekacie na kolejną część, to mi napiszcie, napiszcie w komentarzu, bo ja już nie mogę się doczekać. Bardzo. Chcę wiedzieć, co tam będzie u Penny się działo. I to tyle na dziś. Dziękuję Wam serdecznie i na razie. Pa!